Dobra, no to spróbujmy w końcu zrobić ten epilog. Bo jeszcze to w zasadzie zostało. Teoretycznie, jeśli zrobię, to powinny wskoczyć ze 3 trofea. Nawet. Po tym epilogu prawdopodobnie New Game Plus, ale nie wiem, czy trzeba wybrać, że już jest, od razu samo się odpala, czy możesz zdecydować, czy chcesz iść, czy nie. Dobra, baba jest. Ampułki są, widzicie, ampułki są takie zwykłe teraz. O, i po angielsku gadają. Kurwa. Gadają po angielsku. Nie? Medicine. Idziemy. Po co mi tu wykrywa to wszystko, tyle tego pierdół, ile przeciwników, co mnie przeciwnicy chodzą.
Over here!
No, bez kitu. Mi się wydaje, że powinienem zmienić na tamtego, bo jakoś tamten wydawał się lepszy duch opiekun, bo tak jakby dostawałem większy damage za każdym kolejnym atakiem, nie? A tu mam wrażenie, że nie ma większego ataku. Nie ma większej siły. A czekaj. O. I tyle go widzieli, nie?
Look like a guard. How did you get in here?
Normalnie. Drzwiami.
Never mind. Will you stay a while? It's been so long since I last had company.
Mów głośniej, typie.
A dreary place, isn't it? I was only recently tossed in. It isn't nearly as bad as I'd expected. Are you? The entire country is mourning the Queen's passing.
Englishman. No! Englishman! What the fuck? Widziałeś moją twarz ostatnio, typie?
She was so good to me. I would have done anything for her. Who wouldn't? Any citizen would tell you the same. She was a wonderful lady.
Nie mogę zajrzeć do środka.
We fought so hard in the battle against the invincible Armada.
I gada. I gada.
I've heard some nasty things about what happened behind the scenes.
Chyba Y tam siedzi. Chyba Y z Armagedon za drzwiami.
It was all for the Queen Mother.
Gęba się nie zamyka, patrz.
Oh, my Queen! Why did you have to leave us? <laughs> Hmm? You still want to talk? You're a Majesty's order. I've sailed the sea.
Dobra, bla, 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 bla.
Take.
O, dał mi.
You're a nosy.
Dobra. Wszystko. I te sznurki przy dupie.
Cyk. O. Bijemy tego na dole, typa. No tu typek jest ten duży. O kurwa, już ten?
Carrioner, widziałeś nowy trailer do Star Wars Fallen of Order? Wygląda to jak Dark Souls, promieniowanie radioaktywne Wars minidysk.
Jebać Star Wars i Disneya. Gówno. Wyjebane w te Star Warsy gówniane. I co oni myślą, że oni z tej, jak ona się nazywa ta Francja? Nawet nie wiem, jak ona się nazywa. Że co, niby nieskazitelna będzie tym złym? Gówno tam. Pierdolenie. The Last Skywalker, czy chuj wie co tam jest ten trailer, czy co to te gówno. W sensie Kylo Ren jest tym Last Skywalkerem. I tak z przyłożenia. Ej, czemu głowa mu nie wybuchła? Ale lipa. Powinna mu głowa wybuchnąć, tak z przyłożenia.
Ale ja o gierce mówię.
O gierce? A, o gierce. O gierce, a o gierce nie widziałem. <laughs> Piw paf! Motherfucker. Siedzi. Czemu tylko za 3 kafle? Nie było headshota?
Fallen Order i tak dzieje się z 2000 lat przed Skywalkerami, o ile się nie mylę, szeroki uśmiech.
No, nie widzisz. O kurwa, 11 tysięcy, elegancko. A, chyba lepsza amunicja, dlatego. A jak, tam mocniejsza amunicja. No, od razu na hita zszedł. Midichlorian, czy co tam dostanę. Dobra, na górę. Kurczę, no mój ulubiony kontroler się zepsuł. O, tu jest skrót ogólnie. Ostatni strzał.
To w sumie takie Jezusy Jediów będą chodzić jak 2000 lat wcześniej, szeroki uśmiech. To wygląda jak Star Souls.
Star Souls. Nie wiem, to teraz wszędzie próbuję pod Soulsy wszystko robić. Że tak powiem. Nie mów mi, że nie, no bo przecież no kurde. No, tycnij. Tycaj. O. Szli dalej. Na dół, na dół. Nie chcę na górę. Na dół to od razu tam do tego laboratorium.
Nawet jeden dwukolorowa strzałka w dół wygląda jak wielki smok.
Psiu. A ten niewzruszony dalej egzaminuje pustą skrzynię. Brawo on. No nie? Co tutaj? A, no tak. Eti. I tu teraz te dziabongi będą wyłazić. Cholerne. Po kolei dawaj ich. W którym ty kotle? W tym. Idzie.
No ładna bijatyka na miecze się zapowiada. Od czasu Force Unleashed nie było nic fajnego, to może sobie pogram.
Chodź. Chodź, chodź. Dobra, kurwa. Oh my god, la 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 la. Au, au, au. Kurwy. Ała. O ty jebany. Kolnij se. Niech się...
Zygi, bo ja testuję SW zafascynowany Old Republic i fajnie mi się gra.
A ty kurwa ty.
Nice. Daję radę. Jeszcze jeden. Ale tu trupów. Się zakampił, ty.
Fallen Order dzieje się gdzieś między trzecim a czwartym filmem, bo jest tam postać z Rogue One.
I am the Hollow Man. I am the Hollow Man. Many times I died, many times rose again.
I am a hollow man. I am a hollow.
Ta, pomyliło mi się z Old Republic.
Co dostałem? Nic? Leżą kurły. Ej, ty. Jak śmiesznie powyginany. Nie ma żadnego zielonego całego, patrz. Ten prawie cały zielony. Dawaj go. Bloody Grave. O ty. Dawaj golne. Nic nie rzucił. A nie, dobra, jedno coś rzucił zielone. Idziemy dalej.
This tree? Hell no. They kill them for sport.
Sportu zabijają. Chyba dobrze idę. Klucz użyłem. No, panie. Drzwi.
Old Republic, jesteś przeszedłem obie części, fajne, jeżeli chodzi o fabułę.
Cii. Cicho teraz, kurwa, czego gada. Cichaj. Jeszcze cutscenka.
Come in.
Hey, what the fuck? Gender swapping. A, gender fluid mam postać.
I served as eye for Queen Elizabeth, ruler of the Seven Seas. Nothing escapes my sight. The Amrita from Japan has the power to allow anyone to conquer all of Europe.
Boss?
Nay, the entire world.
Nej.
The passing of our beloved Queen sadly leaves the fate of the country in our hands. William, join me. Your country needs you.
Boss. To chyba ostatni oni, omni.
How disappointing.
A jak? O kurwa. Oh my god. Boss fight. Oh my god. Oh my god.
Holy shit. Holy fuck. Fuck, fucking fuck. Ile łoczu ma? Co on wyżera, Amrita? On urósł? To on? Nie. O, jaki? O cię chu. Co w gluta się brzydkiego zmienił? What the fuck?
Zygi, bo dokładnie to Knights of the Kobieta Fabryka, można powiedzieć, że modiabelski Moon Republic to taki kotor gwiazdka.
Co, już? O cię chuj! To boss?
Carrioner, cały czas cię mylę z pierwsza kwadra księżyca postacia NWM Zemu.
Trofeum. Yes! O kurwa, koniec bitwy. Fuck yeah. Patrz. Ile trofek wskakuje. Ui, kręcę śmigłem! Ui! <laughs> Kobieta niby, a śmigłem kręci. O, cichaj teraz. Cutscenka. Ale oko brzydkie jedno ma. O, jedno cięcie. Oko wyciął mu pewnie, nie?
And now you see nothing more.
<laughs> Kurde, takim jednym cięciem dobry jest. Tylko że ja babą byłem. Cholery. <clears throat> Amrita. I teraz cofnę się w czasie. <clears throat> I wszystko nowa. New Game Plus. No i to ja. Siebie chyba widziałem, nie? Czy on siebie widział tam? Czy o co chodziło? W różnych etapach. W sensie w różnych jakichś historycznych wydarzeniach.
To już koniec Nioha?
No nie wiem, chyba. To chyba epilog właśnie zrobiłem, wiecie? Płynę.
Gdzie ja popłynął? Do Ameryka. America! Fuck yeah.
Poszą.
Epilog, no co, panie. Trofki powskakiwały jakieś mi złote. Zarąbiście. Ciekawe, co mi brakuje. Na bank brakuje mi, żeby... O!
Teraz będzie szkolenie na Wiedźmina.
Runda honorowa! Dwa razy dookoła Japonii, czyli... A, New Game Plus, runda honorowa. Ja przeczytałem rucha. <laughs> Głodnemu chleb na myśli, tak? Ty, patrz. Oh my god. I od razu bez... Omni Region Mission Hikaki Yuguku unlocked. The Way of Strong has been unlocked. Is more difficult mission than the great battle and destroy equipment you can change more from the current map. O! O kurwa! Way of Strong. Way of... O kurwa! O kurwa! Way of Strong. Way of Strong. New Game Plus. Tak więc chyba nie... Tak mi się wydaje. Na to wygląda, że New Game Plus. Zobaczmy. Ocie kurde, 180 <laughs> poziom. Bez kitu, no. Chyba New Game Plus. Zobacz, zielone rzeczy można podostawać. No. Spoko. Chyba przeszedłem epilog. Miło było, się skończyło. No i ten.